Cześć, witam Państwa bardzo, bardzo serdecznie. Ostatnio mówię do Was, witam Państwa. Musicie mi wybaczyć, jeżeli nie poczuwacie się do bycia państwem, ale tak mam, czasami mam tak ochotę. No, czasami człowiek wpada w jakiś taki nawyk. Czasami na tydzień, czasami na dwa i mówi tak, i mówi tak, i mówi w ten sposób. Właśnie ja dlatego witam się z miłym państwem, witam Państwa. Kolejny poranek przed nami, mam nadzieję, że będzie radosny, mam nadzieję, że dzień się Wam zaczął w sposób cudny i że zjedliście coś dobrego, i że kawa, i że herbata, i że w ogóle wszystko było dobre. Mówię z takim entuzjazmem, ponieważ byłem dzisiaj na dworze. Jej! Co za wyjątkowe przeżycie. No dobra, spoko. Od czasu do czasu wychodzę, ale tylko żeby załatwić konkretne sprawy. Idę do sklepu, wracam. Jadę po syna, wracam. Nie myślę o tym, że jestem na dworze. Tym razem jednak wybrałem się w miejsce inne. Też właściwie zrodzone z obowiązku i z konieczności, ale jednak podróż była zupełnie, zupełnie inna. Zabrałem ze sobą kamerę, jak to czasami miewam w zwyczaju, bo skoro już wychodzę na dwór, należałoby to udokumentować, żeby były dowody, że wychodziłem. Poszedłem do banku, musiałem coś załatwić. Jako że oczywiście czegoś zapomniałem, to do tego banku szedłem dwa razy, ale tym razem, idąc do miasta, uzbroiłem się w słuchawki. Muzyka, moi drodzy. Muzyka to rzecz cudna. Niestety tak to jest. W mojej pracy, jeśli zechcecie łaskawie to pracą nazywać, co robię, jest niedostępna, ponieważ ja muszę często montować i nie mogę słuchać czegoś innego niż swojego głosu. Mówię wam, słuchanie swojego własnego głosu jeszcze w procesie postprodukcji jest nużące jak cholera. Ja przy niczym tak nie zasypiam, jak przy montowaniu swoich własnych vlogów. Ale, do rzeczy. Zatem idę do banku i co się okazuje, że na miejscu drzwi są zamknięte. Patrzę na godziny otwarcia. Nie, do 17, a ja byłem o 13, więc wszystko powinno być w porządku. No nie, telefon teraz dzwoni. Poczekajcie. Tak, słucham?
Hej, oddzwaniam.
Cześć, mam nadzieję, że nie przeszkadzam.
Nie.
Słuchaj, jakby ostatnio strasznie dużo myślę nad takim swoim programem, który będzie na żywo. To się nazywa Lato z Rockiem i będzie od wakacji. I szukam w Warszawie takiego miejsca, do którego mógłbym zapraszać gości, żeby rozmawiać z nimi za pośrednictwem jakiegoś komunikatora internetowego. Myślę o Warszawie, ponieważ będę miał sporo gości z Warszawy. No i też pomyślałem o was, bo być może u was będą takie warunki, w których ktoś mógłby, wiesz, po prostu wpaść, coś ze mną nagrać i wyjść. Bo trudno mi wymagać od moich gości, żeby mieli dobre urządzenia takie i dobre łącze internetowe. Czy dałoby się coś takiego u was załatwić? Dobra. No, pozdrawiam. Pa, pa.
No dobrze, porozmawiałem sobie. O czym to ja mówiłem? Mój Boże, naplułem sobie na obiektyw prawie, że z tego entuzjazmu. Więc dotarłem do banku. Strasznie zgubiłem wątek, ale nie szkodzi. Dotarłem do banku, drzwi były zamknięte. Okazało się, zaglądam do środka. Okazuje się, że w środku jest miła pani, która pokazuje mi 5 minut to klientka. Coś tam się zepsuło w środku banku, musieli bank na 5 minut zamknąć. Potem szedłem, załatwiłem swoje, ale o muzyce mówię, więc muzyka jest cudnym przeżyciem. Jak wróciłem do domu i zdjąłem słuchawki, to miałem wrażenie, jakby mnie ktoś ogłuszył. To jest tak cudna i fajna rzecz, a ja słucham przyzwoitej i dobrej muzyki, więc już zupełnie inna historia. Ale idę sobie przez miasto, trzymam tą kamerę, tą siłą rzeczy. I oczywiście ludzie zwracają na mnie uwagę, no bo to jakoś jest, nie przeszkadza mi to zainteresowanie, spoko, niech ludzie patrzą. Ale zauważyłem dwie rzeczy. Znaczy dwie rzeczy jakby mnie zaskoczyły. To znaczy ja jestem takim, wbrew temu, co tutaj robię, to ja w żadnym razie nie chcę skupiać wokół siebie uwagi. Kiedy jestem gdzieś na zewnątrz, to po prostu chcę sobie tam być, chcę sobie patrzeć na świat, na ludzi, rozmawiać z nimi, ale ogólnie, żeby otoczenie mnie zostawiło w spokoju. Często mam tego typu potrzebę. Natomiast kiedy idę z tą kamerą, wystarczy, że wyciągnę tą kamerę, nagle ludzie na mnie patrzą, a kiedy schowam, to nie, w ogóle jakbym był niewidzialny. Więc myślę sobie tak, do wszystkich, którzy koniecznie chcą zwrócić na siebie uwagę, a nie wiedzą za bardzo jak, to więc zaopatrzcie się w kamerę. Może być nawet pusta w środku, nie musi działać. Ale wystarczy, że ją wyciągniecie. Wyciągniecie rękę i będziecie coś tam siebie nagrywać. Gwarantuję wam, ludzie zwrócą uwagę. Możecie nawet udawać, że robicie jakiś ważny projekt filmowy czy coś, to wiecie, mnóstwo okazji do tego, żeby nawiązać nowe znajomości. To tak w ramach podpowiedzi, jak poprawić swoje życie społeczne. Natomiast o innej rzeczy myślałem, o tym, że co ci ludzie myślą. To znaczy tak, moja atrakcyjność fizyczna, umówmy się, <laughs> nie należy do takich, znaczy nie mieści się ponad standardami, okej? Ja jestem przeciętnym kolesiem, czasami nawet poniżej przeciętnej, jeżeli ktoś chce być dla mnie niemiły, to zawsze znajdzie powód albo sposób. Więc ludzie sobie patrzą. Ja idę sobie, nagle wyciągam tą kamerę, uśmiecham się do siebie i myślę sobie tak. W tych spojrzeniach tych ludzi jest oczywiście zaskoczenie, ale też niedowierzanie. Co ten koleś nagrywa? Co on chce z tym robić? I co? Przyjdzie potem do domu i będzie siebie oglądał, jak szedł przez ulicę? Nic do tej kamery nie lubi. To znaczy nie mówi. Co za narcyz piekielny. Może rodzinie to wyślę. No cholera wie, po co ten koleś nagrywa? To znaczy, o ile każdy kojarzy już, że są kamery i do czego służą, o tyle YouTube, vlogi, jakieś tam pogadanki, filmy, w których nagrywający jest głównym bohaterem, to dla wielu ludzi jest Wiedza tajemna, zupełnie, nie zdają sobie sprawy, że coś takiego istnieje i funkcjonuje. Więc myślę sobie, <laughs> że muszą mieć kiepskie mniemanie na mój temat. Tak myślę sobie, no kurde, pewnie nikt na gościa nie zwraca uwagi, to chociaż sam na siebie patrzy. Jak już przyjdzie do domu, wyświetla się na dużym ekranie i się przygląda i się cieszy. Narcyz cholerny. A to nie tak, a to nie tak, a ja coś nagrywam, a ja coś mam do powiedzenia i ja mówię, a czemu nie? I słucham sobie muzyki od czasu do czasu bardzo rzadko. I mnie to pobudza do działania. Pozdrawiam was bardzo, bardzo serdecznie. Jeżeli wasz dzień nie był tak radosny jak mój, albo nie zapowiada się tak radośnie jak mój, to po pierwsze, upewnijcie się, jaka jest na dworze pogoda. Jeżeli jest ładna, to już jesteśmy na plusie. Jeżeli jest brzydka, to zawsze możecie wziąć ze sobą słuchawki z dobrą muzyką i ten dzień gwarantuję, na pewno wam się poprawi. Tak sobie myślę. Pozdrawiam was bardzo, bardzo serdecznie. Trzymajcie się. Hej, hej!
Begging you for mercy. Why won't you release me? I said, release me. Now you think that I will be something of the size, but you got to understand that I need.